A to jest taki slajd z bardzo fajnej książki dotyczącej właśnie diagnostyki różnicowej. Trochę powtórka z tego, co już powiedziałam, ale jeżeli Państwo nie czujecie się jakoś bardzo pewnie właśnie w tym obszarze diagnostyki, zbierania danych na temat tego naszego pacjenta, to polecam takie rozwiązanie, to znaczy możecie takie drzewko mieć, taką książkę mieć ze sobą w gabinecie, możecie sobie ją przeczytać wcześniej albo po prostu ją mieć i sprawdzać, bo lepiej sprawdzić 3 razy niż się pomylić. I to w taki bardzo fajny, wizualny sposób znowu prowadzi nas przez to, jak zbierać wywiad, o co dopytywać, tak, bo pacjenci część rzeczy Wam powiedzą, a części nie, tak, i musimy wiedzieć, w którą stronę dopytywać. Znowu, pierwsze, o co powinniśmy zapytać, to czy pacjencie bierzesz jakieś leki, substancje, narkotyki, albo jakieś inne substancje w dużych ilościach, dopalacze, wiecie, pacjenci czasami albo bardzo, nie, jak to powiedzieć, no po prostu dopytujcie szczegółowo. Jeżeli tak i jeżeli napady paniki są dominujące, no to jest zaburzenie lękowe wywołane substancją czy jakimś lekiem. Ale jeśli nasz pacjent bierze te leki lub substancje i napady paniki nie są dominujące, no to być może jest zatrucie, odstawienie, jakieś inne zaburzenie, które byśmy diagnozowali. Ale powiedzmy, że nasz pacjent mówi nie, nie biorę leków, nie, nie biorę narkotyków i nie piję nadmiarowo kawy. No dobra, to czy jesteś na coś chory? Jeśli tak, to hyc. Jeśli nie, lecimy dalej. Nawracające niespodziewane napady paniki, którym towarzyszą co najmniej tam, no, znaczy te objawy, o których rozmawialiśmy i ten lęk przed następnym. Jeżeli to jest to, no to idziemy w stronę zaburzenia panicznego i będziemy się upewniać co do tej diagnozy. Jeśli nadal nie, no to dopytujemy, czy wyzwalaczem nie są czasem sytuacje społeczne. Czy to nie jest czasem tak, że ty zawsze w szkole, albo zawsze w pracy, albo zawsze przy okazji jakiegoś spotkania, wydarzenia, projektu takiego we współpracy z innymi ludźmi, nie masz tych napadów paniki. No bo jeśli tak, to może to jest lęk społeczny z napadami paniki. I wtedy po prostu, wiecie Państwo, samo leczenie napadów paniki nic nam nie da, dlatego że tam jest dużo większy problem, znaczy jakby szerszy niż tylko napady paniki. No ale jeżeli pacjent mówi nie, to nie jest zawężony tylko i wyłącznie do sytuacji społecznych, no to sprawdzamy dalej. A może wyzwalaczem są jakieś konkretne sytuacje, Masz się przelecieć samolotem, masz iść w góry i się wspinać, no bo może to jest fobia swoista, nie? Czyli fobia prosta, a fobię prostą można mieć na wszystko. Nie, to nie jest to. No dobra, no to co dalej? Może twoje napady paniki pojawiają się zawsze wtedy, kiedy masz się rozstać z jakimś ważnym opiekunem, kiedy masz iść do szkoły, ale pamiętajcie też Państwo, że zaburzenie lęku separacyjnego diagnozujemy również u dorosłych, nie tylko u dzieci. Więc z jakiegoś powodu ono może się też pojawiać u dużych ludzi, u dorosłych. No i wtedy znowu, nie? Jakby, czyli trzeba bardzo dobrze podopytywać. Zaraz przejdziemy do dzienniczka napadów paniki i wtedy jakby zobaczycie, że mamy narzędzia, żeby to w prosty sposób pozbierać. No i tak dalej. I tak dalej. Szczególnie, jeżeli przychodzi pacjent, wiecie, mocno po tym 20 roku życia, czyli 30, 40, 50 i dalej, i dopytujecie go w wywiadzie, a on mówi, że nigdy nie miał napadów paniki, no to trzeba wtedy naprawdę bardzo mocno skupić się na tym, czy to właśnie nie są substancje, czy to nie są jakieś sytuacje. No okej, to może się coś wydarzyło, nie? Może jakiś wypadek, może jakaś napaść, może komuś z twojej rodziny się coś wydarzyło, no bo przecież PTSD ma teraz bardzo szeroką te kryteria diagnostyczne. Znowu, dlatego że no, będziemy wtedy leczyć coś zupełnie innego, jeżeli zdiagnozujemy PTSD z napadami paniki. No bo jeszcze raz, proszę Państwa, jeżeli ktoś ma zaburzenie stresu pourazowego, bo miał wypadek, tak, i ma też napady paniki, ale wy się weźmiecie za protokół do napadów paniki, no to jest taka bardzo duża szansa, że to nie będzie skuteczne, że tu trzeba zacząć leczyć PTSD, ponieważ ono jest jakby no, głównym problemem pacjenta. Nie? Jakby stąd mówię o tym różnicowaniu, no bo po pierwsze, żebyście dobrze diagnozowali, a po drugie, żebyście wiedzieli, że no nie możemy leczyć napadów paniki, jeżeli problem jest gdzieś dużo dalej. Dobra. I tak dalej. Tutaj mamy jeszcze odnośnik do właśnie lęku o zdrowie, zaburzenia obsesyjno-kompulsywnego, gadu i tak dalej. Polecam, myślę, że to jest takie przejrzyste i mocno pomaga w diagnostyce różnicowej, szczególnie na początku, jak nie macie Państwo tak bardzo może obycia na przykład.